Dobra, witam, z strony tomezoswp czternaście, kontynuujemy You Are Empty. Nasz poziom zdrowia jest krytyczny, już nie. No i co tu mamy za poziom? Skład trzy. Ta, trudno było się domyślić. A, Mosin Nagant jeden nabój, pepeszy za to mamy troszkę już. Dobra, ja tam nie wbijam, oni niech sobie zagryzą tego z pepeszowca. Ale zostawcie mi trochę go. Pozostałości z niego mają należeć do mnie. Czyli amunicja. No, co jest? Co jest? Dobra, nie tracę naboi, bo widzę, że jest trochę mało. Znowu życie krytyczne, znowu tu chyba życie leży, nie? Nie. Ten żygacz pospolity. Tam jest pistoletowiec. Załatwimy go bijarką albo pistoletem. No, zdychaj! No, tak ma być. No, ha, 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 ha. Skład. No nie, tylko nie ten, z pepeszą. Nie, to jest bijak. Coś się zaczyna dziać. Ciąć. No chyba przez to. Jaki był... Dobra, lecimy, omijamy to. Kurwa, to jeszcze raz to zobaczę, ja pierdzielę. Tu coś uruchomiliśmy. Chyba to zatrzymaliśmy. Tak. Może dobrze mówię? Zapis. Hardkorowo ma być. Nie ma lipy. No i znowu piętnaście. Wracamy do starych wspomnień. Zdrówko. No i co tutaj mamy? Nie, dwadzieścia jeden, już nie piętnaście. H siedemdziesiąt jeden, już nie piętnaście. No nie, tylko nie koktajl. Za cicho. Eee, dobrze mówię. Tak, zżygaj się na niego.
No nie. Dobra, czekajcie, bo ja z tym życiem nie wyrobię. Wracam za chwilę. Dobra, jesteśmy. Musimy zjechać tego to coś. No i już sobie znikł. Zapis. Życia nawet całkiem, całkiem. Nie! No jeden leży i tak ma być. I drugi leży. Pięknie, jak to by powiedział. Wiecie kto? To chyba oni są jakieś ulepszeni, bo dłużej ich trzeba zabijać. Mosin, zdrowko. Siódemka. Nie, nie mam koktajli, tak. Tak. Dobra, zapis. Dobra, leć sobie tam na nich. No nie, nie zabili go. E, damy sobie tym z nim radę. Mówiłem. Dobra, już widać kartkę. Co tutaj pisze? Przed wyprowadzeniem muszę sprawdzić obrotnicę. Jaką kurde obrotnicę? Nie znam się na tym, na takim czymś, na takich sprawach. Typu, typu jakaś obrotnica. Tak, muszę sprawdzić obrotnicę, wiem. Oby to było gdzieś tutaj. Okej. To musimy obrócić, tak. To jest obrotnica chyba. No chyba. To mam wyjechać stąd i nasze tory się wbić. To się chyba jakoś z tym obróci i pojedziemy tam. No i teraz jest gites. Tylko jak to teraz mam odpalić? <laughs> Jak to mam odpalić? Co to jest? Dziewiątka. Tak, to jest do dziewiątki. sześćdziesiąt dwa? No całkiem. No jak teraz to odpalić? Wbijamy na to, no i tutaj chyba. No i jest, jedziemy. Stój, stój, stój! Ujdź! Gdzie ten gnój szalał, jeden wielki gnój. Tam jest. Tu aż dwóch, albo nawet trzech. Szczerze, celownik tu się nie przydaje.
Nie! Gdzie to jest? Cztery aż. Czyżby pięć? Nie, tam jest jeszcze jeden. Tu. He, nie miał szans z nami. Dobrze, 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 dobrze. Więc przeładowanie, obrót o sto osiemdziesiąt stopni chyba. No i odpalamy. Co jest? O, jedzie sam. No i trzeba będzie bronić się. Co może... Nie, nie mogę zmienić broni, więc koniec. Dobrze. No i chyba będzie jakiś filmik, bo taka długa przerwa. Tak, ale ja go mijam. No i ludzie, ja jak zwykle, ciężko mi to mówić, ale ja się z wami po prostu żegnam. Nara.